Za moment wykonamy dwa zadania obliczeniowe związane ze stopniem dysocjacji, dlatego koniecznie zapoznajcie się w ogóle z pojęciem stopnia dysocjacji, a także ze wzorami, które pozwolą nam na obliczenie jego wartości. Zadanie pierwsze. Oblicz stopień dysocjacji elektrolitycznej kwasu azotowego trzy H N O dwa, wiedząc, że w półmolowym roztworze tego kwasu znajduje się zero przecinek zero jeden mol na decymetr sześcienny jonów H plus. W pierwszym kroku zapiszmy sobie, jak wygląda dysocjacja tego kwasu. H N O dwa jest kwasem dosyć słabym, dlatego on, może jeszcze tutaj poprawię tylko to N, żebyście się nie zdziwili, że to jest jakaś literka H. Już za momencik wracam. Ok. H N O dwa jest kwasem słabym, dlatego ulega dysocjacji odwracalnej, więc piszemy dwie strzałeczki, nad nimi H dwa O i w wyniku dysocjacji tego kwasu powstają jony H plus i jony N O dwa minus. Co możemy wyciągnąć z tego tutaj równania? Jeżeli mamy stężenie tego kwasu wprowadzonego do roztworu równe pół mola, to możemy sobie zapisać, że to jest nasze C zero. C zero, czyli takie właśnie stężenie początkowe. C zero jest równe pół mol na decymetr sześcienny. Natomiast mamy również informację, że w roztworze tego kwasu znajduje się zero przecinek zero jeden mol na decymetr sześcienny jonów H plus. Czyli zobaczcie, mowa o tych jonach, czyli to są jony, które powstały w wyniku dysocjacji. Wobec tego stężenie cząsteczek zdysocjowanych, zarówno jonów H plus, jak, jak i jonów N O dwa minus, dlatego że powstaje ich tyle samo, jest równe zero przecinek zero jeden. Oczywiście mol na decymetr sześcienny. Te dwie dane wystarczą nam, żeby policzyć stopień dysocjacji alfa. Przeniosę tylko te równania troszeczkę bardziej na prawą stronę i zapiszmy sobie wzór na stopień dysocjacji. On wyglądał następująco. Alfa było równe stężenie cząsteczek zdysocjowanych C Z przez stężenie cząsteczek wprowadzonych do roztworu, tak? Czyli to stężenie początkowe, to, które mamy wskazane o w tym miejscu. Półmolowy roztwór, stężenie roztworu. Oznaczę je jako C zero, chociaż możecie się spotkać też z oznaczeniem C R. Dobrze. Nasze C Z, czyli stężenie cząsteczek zdysocjowanych, to zero przecinek zero jeden mol na decymetr sześcienny. Natomiast nasze stężenie początkowe, stężenie właśnie tego roztworu, to pół mol na decymetr sześcienny.
Jak widzicie, mamy tu dosyć małe liczby, więc alfa w tej postaci wyjdzie też dosyć mała. Spróbujmy może przedstawić ją w procentach. Żeby wyszedł nam wynik w procentach, trzeba jeszcze pomnożyć to równanie razy sto procent. Po policzeniu właśnie tutaj tego wszystkiego, czyli mówiąc krótko, zero przecinek zero jeden razy sto jest równe jeden, podzielone na zero przecinek pięć, daje nam po prostu alfa równe dwa procent. Czyli stopień dysocjacji elektrolitycznej kwasu azotowego trzy o stężeniu pół mol na decymetr sześcienny, w którym znajduje się tyle mole, moli jonów tego kwasu, takie stężenie jonów, przepraszam, H plus w tym kwasie, on ma wartość stopnia dysocjacji dwa procent. Kolejny przykład. Oblicz stężenie jonów wodorotlenkowych O H minus w wodnym roztworze amoniaku N H trzy o stężeniu zero przecinek dwadzieścia pięć mol na decymetr sześcienny i stopniu dysocjacji zero przecinek osiemdziesiąt dwa procent. Skąd w ogóle w tym amoniaku biorą się te jony O H minus? Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY. Bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod Q R lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.